Witajcie, kochani, na kolejnym odcinku. Na dzisiejszym odcinku będziemy grali SpongeBoba. Po długiej przerwie powracamy do nagrywania. No i dzisiaj będziemy dokończali tą całą mapę. Zapraszam do oglądania. Teraz jesteśmy nie wiem gdzie, ale musimy to pewnie przejść. Nie wiem, co mamy tam zrobić, ale no niestety chyba musimy. Także nie wiem, co tu się dzieje. Co tu się, Jezus Maria, się dzieje. Pewnie. Teraz mamy O, tutaj jest jakieś tajne miejsce. Widać, że zdążyłem wejść do tej jaskini. Bo mi się nie Bo ja to zrobiłem przed odcinkiem, żeby jaskinia, wiadomo, już była otwarta, żeby tym się nie zajmować długo. Zbyt długo takimi rzeczami, więc robiłem przed odcinkiem i musiałem na samym początku zrąbać jaskinię. I teraz informacje organizacyjne. Informacje będą takie, że powracam na YouTube i postaram się nagrać format ze SpongeBoba. Tak, ze SpongeBoba format staram się nagrać jakiś o SpongeBobie. No, że powracam do SpongeBoba i po SpongeBobie skończę tą całą grę, to już postaram się nagrać odcinek. Postaram się nagrać z nowej serii, to będzie Brawl Stars.
Bogactwo! Czasem wciśnięcie jednego przycisku daje największą radość.
Już że teraz aktualnie Brawl Stars jest popularny, więc jak szybko skończymy tą grę, to od razu idziemy do Brawl Stars i będziemy sobie go grali.
Wcisk, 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 wcisk.
O! Po tym gadaniu udało się zdobyć łopatkę, łatwo był ten poziom. To teraz wchodzimy tutaj. No, że chodziło o to, że Gacek mówił, że musimy przejść tą całą jaskinię, żeby zdobyć łopatkę. Teraz ciekawe, gdzie będziemy. Czy to jest jakiś Zatorland czy RNGlandia?
Czuję się jak świeżo wyciśnięty.
To pewnie RNGland. Jesteśmy w RNGlandii. Ej, może sobie zmienić postać? Dobra, będę dzisiaj grubasem. W dzisiejszym odcinku będziemy grali sobie grubaskiem.
Wybacz, jakiś upieś.
Kutaskiem dzisiaj będziemy grali. No okej. Troszkę przeczytałem komentarz pana Kraba, bo tak było tak szybko napisane, że mamy zniszczyć budkę, więc idziemy ją zniszczyć.
<laughs> Robot robi boom, ale się błyszczy.
Nie, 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 proszę mnie nie zabijać. A nie, że mamy zabić tego robota? Dziwna ta misja. A, że mamy zniszczyć tą budkę tym arbuzem.
Sporo mamy tego noszenia.
Łatwa misja od pana Kraba. No jaka łatwa. I teraz idziemy do pana Kraba i da nam tą łopatkę. Chodźmy. O, uciekają, help me!
Cóż, może trzeba się pozbyć tych szalonych robotów zło, gdy już...
A, mamy ich tak pokonać na lodowisku. To pan Krab popełnił jakiś głupi błąd. No dobra, chodźmy teraz do tego lodowiska zabić, nawet go widzę. I musimy tylko tam przejść.
Łatwiutko. Chodź. Widzowie, co my tu teraz dalej mamy? Taki piękny park. Co to było? Co to było? Jezu Maria, co to było? <gasps> Widzę kolejną łopatkę. Jaka... A, czyli mamy tam później przejść. Okej.
Twardy jak skała. Ała! Zmiażdżę ich!
Ratunku!
To hipnotyzujące.
Help me! Help me! Za straty życie! Pomocy. Ja chcę iść na lodowisko. Ich zabić, żeby zdobyć łopatkę od pana Kraba. Nie mogę się doczekać. Czy zdobędę łopatkę od pana Kraba? O, jesteśmy coraz bliżej. Nawet super. Teraz jest jakaś zjeżdżalnia. Ech. Nie myślałam, tu jest jakaś zjeżdżalnia, slajd. Ale teraz mamy ważniejszą misję, bo mamy iść do lodowiska, zabić te roboty. Taka jest nasza misja. Rzucamy arbuzikiem, pyk. I wchodzimy.
Ała!
Ja już mam mało HP. Już muszę tego zabić. <laughs> Co to było? O, lodowisko, zakażenie. Posprzątane. Teraz do pana kraba. Podróżuj. O je, je. No to co, panie krabie?
Oto twoja...
Dawaj nagrodę.
Orety, orety, orety!
Dobra, teraz widziałam, że tu jest... Teraz, że tu jest taka łopatka taka tajna i mamy tam pewnie wejść. Teraz chodźmy sobie. Właśnie, jak tu zejść? O Jezus Maria. Zaraz umrę. Zaraz umrę. Uciekam, uciekam.
Zmiażdżę ich!
Uciekam, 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 help, uciekam, help me.
Ała!
Co ja zrobiłem? Zrąbałem. Biedny ja. Dobra, chodźmy.
Au! To hipnotyzujące. Ała!
Dobra, nie będę ich dotyczyć, bo zaraz HP sobie stracę. A ja tego nie chcę, nie chcę, nie chcę, nie chcę.
Jestem typową Sigmą, która milion razy musi to przechodzić. <laughs> No teraz jest taki mem, który mi się mocno spodobał i ciągle mówię tu Sigma. Sigma, bo trzeba to przejść. To jest najlepsze słowo. Słowo roku, młodzieżowe słowo roku to nie powinno być rel. Mi się nie podoba. Sigma. Sigma to powinno być słowo roku, a nie jakieś wrel. Ono w ogóle nie pasuje do słowa roku.
Czysta jak łza.
Dobra, musimy wejść. O! O, o, o. Dobra. Mam przejść ten mały parkour. A tak mamy to zrobić. Dobra, rzucamy. Pyk. Szybko, szybko, szybko. Moje nóżki są takie wolne. Szybko. Teraz przedłużamy. Rzucamy. Pyk. Przedłużamy czasownik. Inaczej czas. No i mamy to. Szybko, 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 szybko. Szybko, szybko, szybko.
O rety, o rety, o rety!
Jej, moja łopatka, moja łopatka. Teraz trzeba robić drogę wracającą. Do domu. Ja chcę iść do domu. Sobie wrócić. To jest trik na wolniejszego chodzenia. I tę konkurencję wygrał Patryk. <laughs> No, udało się w sumie nawet. Szybko było i wreszcie przechodziliśmy ten świat. Udało się. Dokończyliśmy tą mapę w takim krótkim czasie. <laughs> Gdzie ja rzuciłem arbuz. Co, ja nie pamiętam, jak się arbuza rzucało?
Uuu, zaczynamy!
To było tak pewnie. I lecimy! Z koksikiem. O, już mamy 3 mapy już za głowy. Uch, jak się było, jak łatwo, łatwo. Łatwo z wami, widzowie, łatwo. No i chyba pewnie mamy skoczyć przez ponton, który gdzieś tutaj jest. No i już skończyliśmy tą mapę. No udało nam się nawet.
O, to robi
Sprawdzimy tu nasz sukces. No, ale dobrze poszło.
bum!
Trzech map nieprzechodzonych, ale się udało, widzowie, więc wracajmy do głównego lobby.
O wiele lepiej.
No i zobaczymy, co będzie następne do zrobienia. Że już pierwszy świat mamy już z głowy. Nawet. Już będziemy na drugi świat i chyba wiem, że tam będzie taki boss za 15. I to zrobimy w następnym odcinku. Jak wam się spodobał odcineczek, dajcie lajkeczka, łapkę górkę, a tu z Patrykiem pożegnamy. Papa, Patryk!